Hej, cześć, witajcie, to znowu ja i trochę mnie nie było. Wiem. Przepraszam, ziomeczki, ja, ja bardzo przepraszam, ja, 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 ja was przepraszam. Ja przepraszam, że, że mnie nie było, to moja wina. Ja przepraszam, że mnie nie było na YouTubie. Ja przepra- ja prze, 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 przepraszam, że mnie nie było na YouTubie, przepraszam, że mnie nie było na YouTubie. Tak was nie będę przepraszał, po prostu mnie nie było, musiałem poprawić troszeczkę ocen, tak jest koniec teraz roku, nie miałem weny i no musiałem sobie odpocząć od YouTube'a, więcej nie będę tego robił, tak, no i co, nie ma się jakoś roztaczać nad tym, dzisiaj przedstawię modyfikację do, do oczywiście G T A.
No i wiecie, nie było mnie tyle na YouTubie, no to zostawilibyście tą łapeczkę w górę i <laughs> subskrypcję kanału. <laughs>
No. Po lewej stronie jest to Random Collision i dzięki temu, znaczy dzięki temu to jest taki mod typowo dla trollowania i on polega na tym, że po prostu idziemy i o każdą rzecz, którą, która jest w jakimś tam stopniu wybita, czy jest wyżej od normalnego poziomu, będziemy się odbijać. Na przykład jak widzicie tego chopa, chociaż tego nie testowałem, czy mogę o takie żywe rzeczy? Czekaj, chop, chop, chop. <laughs> Ten mod polega, czekajcie, przeskoczę to i od chopa mogę się też wywalić. Biedny chop. Nie maltretuję już psów, bo w ostatnim odcinku, jak zabiłem człowieka, to nic nie mówiliście, ale jak zabiłem psa, to nagle o kurwa, zabijesz psa, what the fuck? Okej, dobra, dobra, więcej nie zabiję psa w grze komputerowej, przecież nie jestem jakimś sadystą, kurde, zrozumcie to. No jak widzicie na przykład ten murek. No i, no i to będzie wyglądało w taki sposób, że, że raz się uderzycie i... Ale to było emocjonujące. Oczywiście F sześć sobie to wyłączamy, no i w tym momencie, jeżeli mamy to wyłączone, to już nie będziemy się obijać, tak? Ale możemy też oczywiście włączyć ponownie i robią się dziwne rzeczy. Czy ty grasz w Limbo, stary? Czy to, czy tobie się noga w... <laughs> Nie, stary! What the fuck? Czy mu się noga, czy mu noga ugrzęzła w trawie? To jest chyba jedyny sposób. Nie? Zabiłeś się w G T A, zabij się w normalnym życiu. Dobra, co dalej? Jako że jesteśmy czarni, dobra, rasistowskich żartów też nie będzie w tym odcinku, to możemy wyciągnąć telefon, ale po co ci Wertex telefon? Przecież telefonem nic nie zrobisz, nawet nie masz iPhone'a. Jak ty możesz się nazywać normalnym youtuberem? Nie masz iPhone'a! To po prostu możemy wejść sobie w kontakty i w tych kontaktach będziemy musieli, musieli, od razu wam mówię, zadzwonić do Lestera, Bad Boya albo Alidena Picarde. Nie wiem jak to się czyta, nie bijcie mnie za to. No i gdy do tego zadzwonimy, wyświetli nam się taka jakby, nie wiem jak to nazwać, historyjka. Widzicie, że tutaj Hello Franklin, it's a knife, who is this? I mamy nasze piękne, piękne kontakty. No i w tym momencie pokażę wam <laughs> od najgłupszych rzeczy do najlepszych rzeczy, ale nie przewidziecie filmu, bo wtedy mam mniej pieniędzy. <laughs> A propos pieniędzy, taka mała ciekawostka, a propos tych wszystkich stron, które losują gry, nie kupujcie tego, nawet jak jakiś youtuber to promuje, nie kupujcie tego. Ja dostałem też propozycję reklamować takie coś, ale uznałem, że na mój kanał Nie będzie takiej reklamy. No i się z tego cieszę, że tego nie zareklamowałem, chociaż naprawdę dużą sumę pieniędzy potrafię reklamodawcy dawać, tak? Po prostu wam mówię, a propos świąt, nie, nie róbcie takich rzeczy, nie kupujcie takich rzeczy, nie wierzcie wszystkiego, co jest w internecie. Pamiętajcie o tym, na moim kanale nie będzie takiego gówna i zapamiętajcie, to mój kanał jest to taką odskocznią od wszystkiego, żeby wam poprawić humor i tak dalej. Przejdźmy do modyfikacji, bo tylko przynudzasz i znowu jesteś nudny i zawsze jesteś... A wyjdę sobie na YouTube, odpocznę sobie, kurczę, tutaj fajnie będzie. Co my tutaj mamy? O, jakieś, o, G T A mody, o, <laughs> to jakieś fajne musi być, bo popularne chyba. O kurde.
A witam was bardzo serdecznie oczywiście w kolejnym odcinku modyfikacji do G T A. I po ostatnim odcinku widzę, że faktycznie lubicie, jak ktoś się denerwuje i jak ktoś...
Już ta książka sprzed wieku jest śmieszniejsza niż on, nie? Jaka porażka życiowa.
Yy...
To nie jest YouTube! O, jak widzicie, połączyliśmy się z C T O S, teraz jesteśmy połączeni i teraz możemy właśnie takie rzeczy robić, gdyby mnie samochód nie przejechał. Hack Terrific Lights, który po prostu, jak widzieliście, zrobiło coś takiego, <laughs> czyli po prostu przełączyło światła, tylko tego nie było widać praktycznie, no i te światła się po prostu przełączyły, taki cały kociokwik się dzieje i widzicie, wszyscy przejeżdżają wszystkich, wszystko się rozwala na większych rondach, czy tam większych skrzyżowaniach będzie to o wiele lepiej działało, więc e, tam wam tutaj polecam, e, polecam to zrobić, no i po prostu sobie to wyłączamy i jeszcze raz możemy to sobie włączyć, tak, Hack Terrific Lights, jak widzicie, to się dzieje, po prostu ludzie wysiadają, ludzie się zabijają, <laughs> naprawdę spoko sprawa. E, czyli zhakowaliśmy tak naprawdę to u góry, tak jak to jest oczywiście Watch Dogs, ponieważ ten mod ma się wzorować um, na Watch Dogs. Um, a to nie jest apokalipsa, tylko wyłączyłem światła, ej, panie, proszę panie. No i mamy tu potem jeszcze jakiś hack call, dzięki temu będziemy mogli po prostu usłyszeć, co dana osoba mówi. Niestety na razie tylko i wyłącznie działa jedno audio, więc będzie się cały czas to samo wyświetlało, więc to nie jest takie super, jakbyście myśleli. No i hack text service, dzięki temu będziemy mogli zobaczyć, co kto pisze w danym, w danym miejscu, tak? Więc jak widzicie, tu może być jakaś historia w tym ukryta, możemy jakąś misję zdobyć i tak dalej, i tak dalej, więc naprawdę spoko sprawa. No ale to na razie nie jest zbyt ten, bo tu mamy jedną tylko historię zawsze w każdej rzeczy, więc to nie jest spoko, a najlepszą rzeczą jest to blackout, ale żeby był blackout, muszę wam pokazać, co się dzieje w nocy. Jak widzicie, gdy jest około już dwudziesta czwarta, coś takiego i sobie wyjdziemy z naszego wozu, znaczy nie musimy teoretycznie, ale lepiej wyjść, widzicie wszystkie światła, tak? Wszystko się zapala, ludzie sobie, nie wiem, jedzą coś i tak dalej. Wystarczy użyć jednej opcji, która jest teraz najlepiej dopracowana, jest to blackout. I tak oficjalnie się nazywa ten mod, czyli właśnie wyłączenie wszystkich świateł w całym mieście. I jak to mega wygląda. Naprawdę masakra. Oczywiście to trwa na jakiś tam krótki, określony czas. No i cóż, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć do następnego odcinka. Ja się z wami żegnam. Tymczasem wam zostawiam z tą modyfikacją i pewnie jak to będzie wyglądało od góry, czyli jak lecimy samolotem. Trzymajcie się, cześć do następnego. Pamiętajcie o łapce w górę oczywiście, jeżeli odcinek się wam podobał, tak? Nie wymuszam żadnych lajków jak zawsze. Subskrybujcie, komentujcie. Na razie. No i wiecie, ja poprawiam ceny, teraz to te odcinki będą po prostu krótsze i tak dalej, i tak dalej, więc no rozumiecie, bla bla bla, bla, sranie w banie. Po prostu będą się rzadziej pojawiały, ale tylko przez ten tydzień około, przez ten tydzień do świąt, ponieważ teraz poprawię. Wiecie, wiecie o co chodzi. Na razie.